Wadowice leżą pięćdziesiąt kilometrów od Krakowa.
Nie są bardzo dużym miastem, ale wszyscy znają tę nazwę.
I wszyscy wiedzą, że Wadowice to rodzinne miasto papieża Polaka.
Wiele miejsc nosi tutaj imię Jana Pawła drugiego, na przykład Wadowicki Rynek.
Albo nasza szkoła.
W Polsce ponad tysiąc szkół nosi imię Jana Pawła drugiego.
Nasza szkoła prowadziła korespondencję z Ojcem Świętym.
A w dwa tysiące czwartym roku byliśmy na pielgrzymce w Watykanie.
Co dla Pani znaczy, że mieszka Pani w mieście, w którym urodził się Jan Paweł drugi?
Jest dla mnie to wyróżnienie, ponieważ jest to wyjątkowa osoba znana na cały świat.
No, jestem z tego dumny.
No satysfakcja. Wielki człowiek, prawda?
To jest duma Wadowic.
To jest, to jest taki zaszczyt.
Mówi się, że wszędzie dobrze, a najlepiej w domu. Zawsze wracam do tego miasta z poczuciem, że jestem tu oczekiwany jak w rodzinnym domu.
Karol Józef Wojtyła urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w tym domu przy ulicy Kościelnej siedem.
W mieszkaniu na pierwszym piętrze.
Mieści się tu teraz muzeum, dom rodzinny Jana Pawła drugiego.
Znajdziemy w nim wiele pamiątek z okresu dzieciństwa i młodości Karola Wojtyły.
Ojciec przyszłego papieża był oficerem, urzędnikiem administracji wojskowej. Mama zajmowała się prowadzeniem domu.
Zmarła, kiedy Karol miał zaledwie dziewięć lat.
Przez najbliższych nazywany był Lolkiem.
Koledzy ze szkoły wspominali Lolka jako zdolnego ucznia i dobrego kolegę.
Jeździł na nartach, chętnie grał w piłkę, przeważnie na pozycji bramkarza.
Karol Wojtyła odbywał też wycieczki w góry, najczęściej w towarzystwie ojca.
Razem z ojcem odwiedzał pobliską Kalwarię Zebrzydowską.
Tu, w klasztorze Bernardynów, znajduje się słynący cudami obraz Matki Boskiej.
Karol Wojtyła będzie potem odwiedzał kalwaryjskie sanktuarium we wszystkich ważnych chwilach swojego życia.
Zanurzam się w rezerwuarze wiary, nadziei i miłości, którą naniosły na te wzgórza całe pokolenia ludu Bożego, ziemi, z której pochodzę.
W tym budynku mieściło się wadowickie gimnazjum, w którym uczył się Karol Wojtyła.
Nauka w gimnazjum trwała wtedy osiem lat.
Uczył się bardzo dobrze, był zdolny i pracowity, zwracał też uwagę swoją religijnością.
W gimnazjum zainteresował się teatrem, należał do kółka dramatycznego.
Występował w szkolnych przedstawieniach, zdobył nagrodę w konkursie recytatorskim.
Zawsze wracam do tego miasta z poczuciem, że jestem tu oczekiwany jak w rodzinnym domu. Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Karol Wojtyła zdał maturę z oceną celującą.
Niedługo potem opuścił Wadowice i wyjechał do Krakowa, gdzie rozpoczął studia.
Kraków był dla Karola Wojtyły wyjątkowo ważnym miejscem.
Mieszkał tutaj przez czterdzieści lat.
Tutaj studiował, pracował, tu został kapłanem i biskupem.
Tutaj pełnił funkcję zwierzchnika archidiecezji.
Stąd wyjechał na konklawę, które wybrało go papieżem.
Kraków od najmłodszych lat mojego życia był dla mnie syntezą wszystkiego, co polskie i co chrześcijańskie.
W Krakowie znajduje się najstarsza uczelnia w Polsce, Uniwersytet Jagielloński.
To właśnie tutaj osiemnastoletni Karol Wojtyła rozpoczął studia polonistyczne.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła druga wojna światowa. Karol Wojtyła musiał przerwać studia.
Kiedyś w tym miejscu znajdował się kamieniołom. Ciężko pracowało w nim wielu robotników. Był wśród nich także młody Karol Wojtyła.
Przez dwa lata w okresie hitlerowskiej okupacji zarabiał na chleb jako robotnik.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Karol Wojtyła postanowił, że zostanie księdzem.
Rozpoczął studia w tajnym seminarium duchownym.
Wraz z innymi klerykami zamieszkał w Pałacu Arcybiskupów Krakowskich przy ulicy Franciszkańskiej trzy.
Odtąd będzie to jego dom, nawet wtedy, kiedy zostanie już papieżem.
Jakby się kto pytał, Franciszkańska trzy.
Znajdujemy się w podziemiach katedry na Wawelu.
Tutaj, przy tym ołtarzu, młody Karol Wojtyła odprawił swoją pierwszą w życiu mszę świętą.
Wzgórze Wawelskie z katedrą i Zamkiem Królewskim było dla Karola Wojtyły bardzo ważnym miejscem.
Wawel symbolizował czasy największej świetności Polski. Karol Wojtyła już jako papież odwiedzał wawelską katedrę podczas każdego pobytu w Krakowie.
Zawsze długo modlił się przed grobowcem świętego Stanisława, patrona Polski.
Zawsze zatrzymywał się też koło sarkofagu królowej Jadwigi, fundatorki Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Wielbię Boga za to, że w tej wielkiej duchowej spuściźnie mogłem mieć udział, szczególnie jako biskup krakowski.
Jesteśmy na krakowskich Błoniach, gdzie odbywały się msze papieskie.
Za każdym razem brało w nich udział około miliona wiernych.
A raz nawet ponad dwa miliony.
Ten głaz upamiętnia miejsce, gdzie wznosił się papieski ołtarz.
Tutaj, na Błoniach, Jan Paweł drugi kanonizował królową Jadwigę i wygłosił wiele ważnych homilii.
Wzywał w nich Polaków do wiary, która pozwala przetrwać trudne okresy w historii.
Boże, niech Duch Święty zmienia oblicze naszej ziemi i umacnia Twój lud. Niech nam pomaga zachować Twoje królestwo w życiu osobistym i rodzinnym, w życiu narodowym, społecznym, państwowym.
Mamo, co zapamiętałaś z mszy papieskich?
W mszach papieskich uczestniczyłam jako mała dziewczynka, jako dziecko, ale zapamiętałam tą niesamowitą atmosferę. Wszyscy oczekiwaliśmy w modlitwie, a kiedy Ojciec Święty nadjeżdżał, to wszyscy strasznie byli szczęśliwi, cieszyli się i, i czuło się, że jest blisko ktoś niesamowity.
Panowała fantastyczna atmosfera, wszyscy byli radośni, weseli i ta radość, która nam towarzyszyła już nawet po powrocie do domu, to są takie moje niezapomniane wrażenia.
Podczas pierwszej pielgrzymki Jan Paweł drugi przybył do Mogiły. Wraz z rodzicami i siostrą wybrałam się tam. Trzymając w ręku bukiet goździków, stałam i oczekiwałam na Ojca Świętego. Gdy nadjechało Papa Mobile, Ojciec Święty wziął mnie na ręce, pobłogosławił, ucałował i po pewnej chwili, nie zapomnę do dzisiaj tych słów: oddajcie ją tatusiowi. Jest to najważniejsze wydarzenie w moim życiu.